Jaki piękny, słoneczny dzień. Witam Państwa na kolejnej wędrówce z cyklu Tropem Tajemnic. Jesteśmy w północnej New Jersey, w Pyramid Mountain, gdzie na jednym ze wzgórz neolityczna cywilizacja ustawiła ten oto dolmen.
Ten górujący nad całą okolicą czterdziestotonowy dolmen znany jest pod nazwą Tripod Rock. Ile wysiłku i jaką techniką musiał dysponować lud epoki neolitu, aby ten olbrzymi monolit o wymiarach sześć na siedem metrów unieść około metr nad ziemię i umieścić na trzech kamiennych podporach. Cel stawiania megalitycznych budowli w odległych czasach wciąż pozostaje niejasny i niezwykle trudno jest pogodzić sprzeczne spekulacje, z których wiele odnosi się do astronomii, płodności, bogini matki i świętych obrzędów rytualnych.
Na szczycie dolmenu natrafiamy na znak runiczny Torn, kształtem przypominający trójkąt o wydłużonej podstawie, która leży dokładnie na linii wschód-zachód. Kilka metrów dalej od dolmenu stoją trzy kamienne głazy ustawione w formę trójkąta równoramiennego. Neolityczni budowniczowie ustawili je tak, aby w dniu przesilenia letniego, w dniu dwudziestego pierwszego czerwca, wskazywały one dokładnie zachód słońca.
Mottem filmu, na które będziemy szukać odpowiedzi, jest: jaka neolityczna cywilizacja ustawiła te olbrzymie megality i skąd ona przybyła. Dla człowieka neolitu słońce było największym bóstwem. Bóstwem, które z wielką dokładnością poruszało się na nieboskłonie, przemierzając go w sześć miesięcy.
Prawdopodobnie po wielu latach obserwacji wyznaczono kulminacyjne dni, obecnie zwane przesileniami. Na punktach przecięcia z horyzontem Słońca podczas wschodów i zachodów w tych dniach usytuowano obrzędowe kamienne budowle. Spójrzmy teraz oczyma człowieka z neolitu, jak obserwował on wędrówkę i położenie Słońca w ciągu całego roku. Podczas przesilenia letniego, przypadającego na dwudziestego pierwszego czerwca, Słońce jest na nieboskłonie przez siedemnaście godzin. Równocześnie wschodzi i zachodzi w najdalej oddalonych punktach w kierunku północnym. Przesilenie jesienne i wiosenne, zwane również równonoc, przypada na dwudziestego pierwszego marca i dwudziestego drugiego września. Słońce utrzymuje się na niebie przez dwanaście godzin. Słońce wschodzi i zachodzi dokładnie na kierunkach wschód-zachód. Przesilenie zimowe w dniu dwudziestego pierwszego grudnia, najkrótszy dzień w roku. Słońce ukazuje się tylko na siedem godzin. Słońce wschodzi, zachodzi dokładnie w najdalej oddalonych punktach w kierunku południowym. By zaobserwować świetlne zjawisko związane z przesileniem jesiennym w dniu dwudziestego drugiego września, dotarliśmy do miejscowości Groton w Connecticut, gdzie na jednym ze wzgórz stoi kamienno-ziemna neolityczna pieczara zwana chamber z małym otworem okiennym, przez które w tym dniu do jej wnętrza wpada promień słońca, prześlizgując się po bocznej ścianie. Całe zjawisko trwa około czterdziestu minut. Nieopodal, powyżej chamber, znajduje się podwójny kamienny krąg o średnicach kolejno cztery i trzy metry. Prawdopodobnie służył on do rytualnej, sakralnej ceremonii związanej z kultem słońca.
U podnóża wzgórza napotykamy na kolejne megalityczne formy, jakimi są kamienne kopce. Występują w dwóch rodzajach, kształtem przypominające stożki i większe o kształtach łodzi. Kolejnym ciekawym obszarem jest Wzgórze Kopców, nazwane tak od dużej ilości kamiennych kopców usytuowanych na tym terenie. Na wzgórzu tym dochodzi do bardzo silnych anomalii magnetycznych o negatywnym oddziaływaniu na organizm człowieka. Przebywanie w tym miejscu dla wielu osób kończyło się omdleniem i krwotokiem.